No słuchajcie, około godziny siedemnastej, osiemnastej przeszła tutaj w okolicach Włocławka niezła nawałnica. Co prawda już teraz wszystko to wyschło, ale to dosłownie, wierzcie mi lub nie, ale pływało to wszystko w wodzie. Wszędzie były tylko fruwające gałęzie i y, cała elewacja budynku, tutaj może tego nie widać, ale jest dosłownie w jakimś tam piachu i liściach. No i <clears throat> na szczęście mamy off-grida, bo oczywiście w tym samym momencie odłączyli prąd. Dochodzi godzina dwudziesta pierwsza i nie zanosi się, żeby ten prąd dzisiaj w ogóle włączyli. Na szczęście mamy jeszcze trochę zapasu. dwadzieścia cztery i pół wolta to jest to, co mamy na magazynach. Generalnie zrobiłem w mojej instalacji tak, że do, dochodząc do dwudziestu czterech woltów instalacja się odłącza. No ale w tym wypadku yy, dokładnie odłączę ją przekaźnik, który steruje tą oto przetwornicą, który się znajduje tam w środku. Ale mam coś takiego jeszcze jak tak zwana głęboka rezerwa, gdzie mogę przełączyć instalację, bo to, co jest teraz, to służy bardziej do, do ochrony akumulatorów, żeby ich nie rozładowywać, właśnie żeby taka rezerwa była. I jest coś takiego jak głęboka rezerwa, tak ją nazywam. Tu mogę sobie włączyć ręcznie przetwornicę i właśnie to robię. I w tym momencie magazyny drylują się do tego momentu, aż odłączy je B M S. Czyli możemy zejść tutaj do praktycznie dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch woltów na spokojnie, także spokojnie cały wieczór, całą noc, aż do jutra rana tego prądu mi wystarczy. Także polecam off-grida, miejcie swoje magazyny, bo nigdy nic nie wiadomo, a jeszcze jak w domu macie małe dziecko albo jakieś ważne urządzenia, to tak jak na przykład u mnie teraz, gdzie mam dodatkowo piec gazowy, to nawet nie mógłbym mieć ciepłej wody, żeby się wieczorem <laughs> wykąpać. Także trzymajcie się, życzę jak najmniej awarii i do zobaczenia. Hej!